Podglądamy, jak pani Bożena i pan Łukasz Gorczowscy budują swój dom. Pierwszy raz odwiedzamy ich w listopadzie roku 2014. Budowa startuje po roku przygotowań.
Witam Państwa na naszej budowie. Dzisiaj mamy połowę miesiąca, listopada. Niestety pogoda troszeczkę nam nie dopisuje, bo jest pochmurno, delikatnie pada deszcz, ale no nie przeszkadza nam to w tym, żeby rozpocząć prace budowlane. Zaczęliśmy od zdejmowania humusu. W tym momencie pan jest mniej więcej w połowie etapu, tak, zdejmowania humusu.
Humus to żyzna warstwa gleby, którą trzeba zabezpieczyć. Zostanie wykorzystana przy urządzaniu ogrodu.
Dalsze plany budowlane. Obecnie czekamy na decyzję z Zakładu Energetyki dotyczącą przyłączenia prądu. Będziemy podłączali prowizorkę, która będzie służyła nam przez całą budowę.
Prowizorka to tymczasowe przyłącze elektryczne niezbędne w czasie budowy domu.
W ciągu tygodnia przyjedzie na naszą działkę geodeta, wytyczy nam budynek, po czym przyjedzie ekipa budowlana, rozpocznie wykopy fundamentów.
Fundament murujemy z bloczka
Wylejemy, tak, wylejemy ławy fundamentowe.
i tak, pomurujemy z bloczka i temat się kończy, jeśli chodzi o ten rok, tak, bo
Oczywiście zrobimy docieplenie tych fundamentów, zasypiemy piaskiem i to poczeka,
tak. Zagęścimy bez wylewania betonu, tak.
tak, bez wylewania chudziaka, to poczeka na wiosnę i na wiosnę dopiero dalej będziemy realizowali wylewanie chudziaka i stawianie ścian.
Mówi to specjalistka od księgowości. Skąd u pani Bożeny taka wiedza?
Bo ja bardzo dużo na ten temat czytałam, <laughs> chyba więcej niż mąż, nie wiem, kto ma większą wiedzę, nie licytuję się tutaj z mężem, ale na pewno ja więcej czasu poświęciłam, żeby czytać przez ten rok.
I jeszcze kilka słów o tym, co dobrego wynika z braku pieniędzy.
Czasem jest tak, że lepiej nie mieć pieniędzy w jakimś tam okresie, bo jest czas na przemyślenie. W momencie, kiedy są pieniądze, robi się po prostu szybko, szybko, szybko i nie ma czasu na myślenie. Mieliśmy dużo czasu na przemyślenie niektórych rzeczy, jest super.
Tak.
No,
Jeżeli chodzi o wybór działki, tak, mieliśmy na to trochę czasu.
wybór działki, tak, materiału.
Projekt, tak, też <laughs> planowaliśmy na początku zupełnie inny budynek.
Oczywiście były kłótnie, bo nie można powiedzieć, że nie, ale super.
Tak.
Na dzień dzisiejszy jesteśmy po prostu szczęśliwi z tego wszystkiego, jest super, no.
Doczekaliśmy się tej chwili, więc to chyba najszczęśliwszy dzień w naszym życiu.
Tak. Później to już z górki, tak?
Później będzie z górki, tak.
No.
W następnym odcinku pokażemy, jak powstawały fundamenty.